Witam, tutaj fran3kMESSI i zapraszam na kolejny odcinek Przygód z Minecraft. Więc w sumie nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. Pewnie będę polepszał domek, powiększał farmę i zdobywał jakieś tam inne rzeczy. Zobaczymy, co się stanie. W sumie może zbiorę teraz piasek i zmienię go w szkło, żeby miał coś, żeby miał szyby. To piasek. Wezmę teraz węgiel, który znalazłem. Piasek, węgiel, niech się przepala. I idę kopać drewno dalej. Trzeba zrobić lepszy domek. O! Pierwsza próba. O, kilka innych jajek wezmę. Co? Co? Czekaj, co? Dwa razy z rzędu! I to za pierwszym razem. To jest rzadkie! Ty! Zniszczę te krzaczory. Nie wiem, po co mi one są. Może są do przepalania, coś się da z nimi przepalić. O. Schowam je. Czas na ulepszenie mojego domku.
Aha, mam te bloki trawy, więc użyję je. Tutaj zostawię jeden. Czy ja mogę używać się dirt, czy po prostu zużyłem trawę? To w sumie będzie wejście na górę, więc zrobię sobie patyki. Wystarczy chyba na drabinki. Nie, jednak nie. Trzeba jeszcze trochę. Trzy drabiny. A jeszcze trzeba zużyć po trochę drewna. Muszę sobie przypomnieć, jak się robiło te płotki. Jest to gdzieś? Nie. A, bo nie mam patyków. O! Użyję do zagrodzenia sobie tutaj. Czy ja potrzebuję jeszcze? O, kurczak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. 16 płotków. Czyli sporo drewna. Co, przerobię sobie dwie te na deski. I zrobię z nich dwa patyków. Serio. Dobra, mam sporo płotków. Więc teraz trzeba zrobić z drugiej strony.
Teraz trzeba tylko raz, dwa, 7 płotków, czyli akurat muszę więcej drewna pomarnować, super. Na patyki też. A, jeszcze trochę oczywiście. Akurat stanie mi zostaną. I idę zbierać drewno. Dużo nie będę mówić, bo co ja mam komentować na filmiku, jak zbieram drewno i tworzę domek. Może pójdę do kopalni w sobie, jak skończę budować. Prawie się ciemno, więc pójdę spać. No i pod domek nawet nie zbudowałem w końcu ładny domek. Choć tam mi podłogi brakuje. Sobie zużyję. Zostanie to zrobię, co trzeba drewno. O, jeszcze deskę, fajnie. I dwa patyki akurat na... O, jeszcze kamień, żeby zrobić sobie kamienną łopatę. I akurat starczy.
Okej, muszę się po jedną deskę. Pójdę w tą stronę, bo tutaj są jakieś inne rodzaje drewna. I biorę. Zetnę całe drewno, że starczyło mi na później. Znowu na hita. Co? Dobra, wezmę sobie dirta trochę do budowania. I czas kopać. Gdzie było to wejście do kopalni? Chyba tu. Nie? Gdzie jest ta kopalnia? Gdzie ja ją zrobiłem? Chyba tutaj gdzieś. Nie. Czemu ja zapominam, gdzie mam kopalnię? Czy ja mam tu cave'a koło siebie i nawet go nie zauważyłem. Ale niezły mi cave. W sumie z niego skorzystam. Ja mogę nawet diamenty próbować znaleźć. Nie biorę. Zjem jabłko. Czy jest może znaleźć jakąś kopalnię? O, ale fajnie. Serio? Ta gra mnie chyba nie lubi. Ta gra ewidentnie mnie nie lubi. O, a jednak. O nie, szkielet snajper, nie! Nie! Nie, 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 nie. Kurde, kurde, kurde. Jem jabłko. Mam coś do jedzenia? Mam to. Regeneruj się szybciej.
Ło. Pierw odkryję tą część. I żelazo, fajnie. Serio, tylko dwa. No oczywiście klasyczne, zwyczajne złoże węgla. Czekaj. Użyję dirta, bo nie będę użył tej łopaty. Bezpieczeństwo zawsze na pierwszym miejscu. Tu gdzie ten się szkielet podział? Więcej tutaj niczego nie ma, czyli trzeba będzie zejść na dół. Serio? Czy to serio jest lawa? Dobra, czas się skopać w dół. Pochodnia. O! Oho, coś tu. Słyszę wodę. O! Uuu, podwodny! Będę musiała o nim zapamiętać. Dam sobie tutaj drabinkę. Tak, o, żeby było wiadomo, że to jest podwodna część cave'a.
Się teraz tylko modlę, żeby tutaj nie było szkieletów. Nie! Dostał! Czy serio jest naturalne, wygenerowane, czy taki błąd gry, że zrobili kurde tutaj prostokąt po prostu. <sighs> Więcej miedzi. Ale nic ciekawego. Strzała. No zobaczmy sobie z drugiej strony. Jest... Nie strasz mnie! Zombie. Myślę, że coś mnie goni. I tyle z tego cave'a. Tak, tak. To, że trafiłem na fajny cave. To zrobię sobie patyki. Z drewna. No już wystarczająca ilość pochodni. Znowu mały cave. O nie. Mały zombiak. Czy to się F3A? Gdzie one są? O. Gryje się, że F3 ja trzymam. Czysto. No. F3. Caps lock zrobi? Nie.
Ty to się nie bał, ale... Czy on musi być na dole? Czy że jest... Czyli, że tutaj jest po prostu jaskinia gdzieś tu. Tylko się nie kopię w górę, bo nie jestem taki głupi, żeby na nie wyskoczył. Nienawidzę miedzi. Jest tutaj jaskinia gdzieś? Że... Ale znalazłem jaskinię po prostu niesamowitą. Po prostu nic nie ma. Ja zostałem jedynie te podwodne, ale podwodne. Muszę po prostu znaleźć jaskinię, która idzie nisko, a nie takie małe coś. No i o czymś takim mi chodzi, proszę państwa. Wow. Siema. Idź ode mnie, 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 nie, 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 nie! Nie! Skąd? W gorszym momencie nie mogła się zniszczyć siekiera? Jeszcze nie pamiętam, gdzie jest ten cave. Gdzieś chyba w tą stronę to było. Jezu. Fajnie.
O. Tutaj gdzieś. Tutaj. O, gdzieś zginąłem. Gdzieś tutaj mnie jeszcze. O, coś nie może się. Co? Marchewka? O. Nie wleziesz tu. Dobra. Kraftuję. Siekierę. Idę się zemścić. Wezmę pochodnie tutaj. Czy serio to jest Enderman? Zostań. O, Deep Slate już. I złoto. Nie, serio. Z jakim cudem był Deep Slate, a tu już. A, bo jest to. Ale fajny cave znalazłem. Już się tu skończył. Aha. No w sumie chciałam do Deep Slate'a i mam do Deep Slate'a. Ale znalazłem przynajmniej złoto. O. Jest coś więcej? Nie. Nic ciekawego tutaj nie znalazłem. Może tam gdzieś jest Enderman, coś jest albo w tą stronę. Coś jest? Nie.
O! Lapis! Szukam diamentów po prostu. A ja tam wracam, zobaczę tutaj później. No, w kolejnym odcinku raczej. Dobra, zarobiłem Endermana, żeby nie mógł mnie żeby nie musiał się martwić o to, że na niego spojrzę. No więc teraz, no, znalazłem niezłą jaskinię. Teraz czas wracać. Dobra, tutaj jest wodna część jaskini. No i fajnie jest dzień. Mam nadzieję, że ten filmik jest poniżej pół godziny, bo inaczej będę musiał zmienić go na dwie części. No to więc będę już kończyć, więc subskrybujcie, łapkujcie, czerwony magiczny guziczek na was czeka i zapraszam na kolejne odcinki, w których będę grał przygody z Minecraft. Adios!